Siema, siemaneczko widzowie. Dzisiaj będziemy grać w ScooterFlow. Tutaj mam, o, taką piękną hulajnogę. Myślę, że jest git. W sumie nie, mógłbym ją zmienić, ale dobra. Lecimy na Mega Ramp. Oczywiście. Najlepsza mapka. W sumie dla mnie, bo może grać nie umiem, ale trudno. Pierwszy zobaczymy. Szybki front flip. Jest dobrze. Dobra. Ej. Lecimy. Teraz coś takiego może. Oj, prawie nie doleciałem jeszcze raz. Nie, dobra. Dobrze było. Znaczy jest dobrze. O kurde. O kurde. Dobra, nie, próbuję coś innego. Kurde, jeszcze raz zapomniałem. Dobra, to się uda, to się uda. Znaczy to jest łatwe, tylko rozpraszam się trochę. Co to było? W ogóle nie mogę się przekręcić. O. Teraz o. To jest taki prosty triczek. Może coś takiego, tak, o kurde, to żem zaszalał. Coś takiego może zrobię. Oj! No to poszło dobrze. Co? Jak mnie przechyla? Co jest? Oj. O, Supermana. Wszystko dobrze. Teraz zobaczymy, ile whipów mogę zrobić. Chyba dużo. Oj, wypadłem. Dobra, kto naliczy, ile whipów zrobię, wygrywa 10 zł PC w karta.
Pierwsza osoba, która zgadnie. Tylko teraz, o. Tą próbę. Kto teraz zgadnie, dostaje 10 zł PaySafe karta. Tylko pierwsza osoba. Dobra, jeszcze raz. Pierwsza osoba, która teraz zgadnie. O. 10 zł PaySafe karta. Dostaję od razu ode mnie. Tylko muszę zobaczyć, że była pierwsza. Dobra, o kurde. Ładne to było, tylko że wyprostowałem się. Flara? Nie, to była chyba podwójna flara. Chyba ta, zobaczę. Postaram się zrobić jeden. Oj, to żem zepsuł. Oj. Nie mogę się skupić. Szybki front flip i lecimy z flarą. Co jest? Czemu ja się wybić nie mogę? Może ten front flip mnie psuje, ale nie wiem. <clears throat> Sorry. No. Nie no, spróbuję po prostu się tak wybić. To chyba była podwójna. Ej, szczerze nie wiem. Dobra, lecimy. Ej. Nie złapałem się. Co? Jak? Kurde, powaliło mi się. Podskok. Teraz robimy to. Wy nie wiecie, co chcę zrobić, ale... Oj, źle. O nie, dobrze. Oj. No może się trochę nie udało. O, teraz też przeryłem łbem. Zobaczymy to po lewo. Czemu ja nie doleciałem? Takiego dziwnie. Patrzcie na to. Śmiesznie to wygląda, zaraz wam pokażę. Jeszcze raz. O! No to teraz poszło ładnie. Tak, tak. Dziwnie.
Szybki triczek. Kurde, ale musi być jeden. Szybki triczek. O, tutaj go zrobię. Jeszcze raz. Cyk i lecimy. Teraz jak najwięcej. 5 prawie, kurde. Lecimy po 5. Może się uda. Raz, dwa, trzy, cztery. Może stąd? Nie wiem. Nie ogarniam tej gry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, no cztery zrobię. To wylądujemy 4. To żeśmy wylądowali. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale mnie wbiło. Stąd też 4 zrobimy to na luzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę, wylądowane. Teraz psiu. To było ładne. Robimy teraz front flipy. Albo backflipy. O, backflip. No to, żem zrobił backflipa. Się, żem popisał widzowie. Robimy front, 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 front. Znaczy backflip. Nie wiem, ile zrobiłem, bo się rozproszyłem. Jeszcze raz. Dwa tak na luzie. Zobaczymy coś takiego. O! Źle. Nie zrobiłem tego. Za wcześnie jakby trik chcę zrobić. Muszę się dopiero wybić. Prawie było, tylko że gubię się trochę. No, tak słabo. Zobaczę, czy mnie przekręci tak. Bez kitu. To mnie bierze na idealne lądowanie. O, proszę bardzo. Wylądowałem tutaj. O! Tu się rozwaliły. Psiu! Ale poszło. O, ale bym nie wylądował.
Jeszcze raz, nie, bo tu musi być taki ładny Superman. Piękny był. Piękny, piękny. Jeszcze raz dla widza. I tutaj. I hop. Czemu tam nie mogę wlecieć? Ja chcę. Co to za powalony trik? Trik, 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 trik. Zrobimy... Zajebiście wygląda na slow-mo. Co ja bym wylądował? O, jak mu odbiło. Uff, dobrze latam chyba. Widzowie, ocencie mnie w komentarzu, jak latam. W sumie to mój pierwszy dzień, dopiero co kupiłem. Ale no, <clears throat> ja się będę z wami żegnał. Albo mam plan. O. Trika ostatniego dla widza, jakiego zrobimy. I o. Piu. I hopla. No to dla widza nie wyszedł, ale trudno, może jak widz zostawi łapkę w górę, to wam będą wychodzić. Ja się jeszcze trochę podłużę, będą oczywiście odcinki z tego, więc siemanko, trzymajcie się.